W jaki sposób dobra albo zła wiara wpływa na prawo zasiedzenia nieruchomości? W poprzednim materiale wideo wspomniałem Ci, jakie są przesłanki zasiedzenia nieruchomości. Mówiłem o tym, że jednym z elementów, który wpływa na długość okresu zasiedzenia, jest istnienie dobrej albo złej wiary podczas okresu zasiadywania nieruchomości. Dzisiaj chciałbym powiedzieć Ci kilka słów na ten temat dodatkowo i wyjaśnić, w jaki sposób istnienie dobrej albo złej wiary wpływa na proces i możliwość zasiedzenia nieruchomości oraz rzeczy ruchomych. Nazywam się Wojciech Rudzki, jestem aplikantem adwokackim oraz autorem bloga zasiedzenienieruchomości.pl. Jeżeli nie miałeś jeszcze okazji odwiedzić mojego bloga, zrób to teraz. Serdecznie zapraszam Cię do jego odwiedzenia. Zasiedzić nieruchomość może osoba tak działająca w dobrej wierze, jak i osoba działająca w złej wierze. W uproszczeniu oznacza to, że zasiedzić nieruchomość może zwłaszcza osoba, która wie, że nie jest jej prawowitym właścicielem. Osoba władająca zasiadywaną nieruchomością z premedytacją, celem jej zasiedzenia. W przypadku zasiedzenia nieruchomości dobra wiara istniejąca po stronie osoby zasiadującej ma jedno istotne znaczenie. Skraca okres niezbędny do zasiedzenia nieruchomości. Jaki to okres? O tym opowiem Ci w jednym z kolejnych materiałów wideo. Już teraz zapraszam Cię do jego obejrzenia. Ujmując jednak sprawę inaczej, zasiedzenie nieruchomości przez osobę działającą w złej wierze zajmie dużo więcej czasu niż przez osobę działającą w dobrej wierze. Jest to pewien rodzaj kary dla tej osoby, która wie, że nie jest właścicielem tej rzeczy, dla osoby, która działa z premedytacją celem zasiedzenia tej rzeczy. Możesz zadawać sobie pytanie, co stanie się w przypadku, kiedy proces zasiadywania rozpoczął się w dobrej wierze, a dopiero potem wyszły na jaw pewne okoliczności, które uzasadniałyby traktowanie tej osoby, która zasiaduje nieruchomość, jako działającą w złej wierze. Otóż kwestia ta jest bez znaczenia z punktu widzenia procesu zasiedzenia. Z tego punktu widzenia ocena, czy posiadacz nieruchomości jest w dobrej, czy też w złej wierze, dokonywana jest wyłącznie jednorazowo, na samym początku biegu zasiedzenia, w momencie, w którym osoba zasiadująca nieruchomość obejmuje tą rzecz w tak zwane posiadanie samoistne. Późniejsze okoliczności uzasadniające traktowanie tej osoby jako działającej w złej wierze nie mają wpływu na bieg okresu zasiedzenia. Osoba ta będzie z tego punktu widzenia zawsze oceniana tak, jakby objęła rzecz we władanie w dobrej wierze. Jak wygląda kwestia dobrej i złej wiary z punktu widzenia zasiedzenia rzeczy ruchomej? Kwestia zasiadywania w dobrej wierze ma dużo większe znaczenie. Dlaczego? Dlatego, że zasiedzenie rzeczy ruchomej w złej wierze nie jest w ogóle możliwe. Co więcej, dobra wiara w posiadaniu rzeczy ruchomej musi istnieć przez cały okres niezbędny dla zasiedzenia tej rzeczy.
A zatem odmiennie niż miało to miejsce w przypadku nieruchomości, kiedy ocenialiśmy tę dobrą wiarę tylko w jednym momencie, tylko w momencie objęcia rzeczy we władanie. W związku z tym, nawet jeżeli osoba zasiadująca rzecz ruchomą rozpoczęła proces zasiadywania w dobrej wierze, a potem dopiero dowiedziała się o pewnych okolicznościach uzasadniających jej traktowanie jako osoby działającej w złej wierze, na przykład, że właścicielem tej rzeczy, którą zasiaduje, jest zupełnie inna osoba, to zasiedzenie nie będzie w ogóle możliwe. Co powinieneś zapamiętać po obejrzeniu tego materiału wideo? Dobra wiara ma odmienne znaczenie w przypadku zasiedzenia nieruchomości oraz w przypadku zasiedzenia rzeczy ruchomej. O ile w przypadku zasiedzenia nieruchomości działanie w złej wierze jedynie wydłuża okres niezbędny do zasiedzenia nieruchomości, to w przypadku zasiadywania rzeczy ruchomej działanie w złej wierze w ogóle wyklucza możliwość zasiedzenia tej rzeczy. Na koniec chciałbym podziękować Ci za poświęcenie chwili czasu na zapoznanie się z tym materiałem wideo. Mam nadzieję, że czas ten nie był dla Ciebie czasem straconym. Ja nazywam się Wojciech Rudzki, jestem aplikantem adwokackim oraz autorem bloga zasiedzenienieruchomości.pl. Jeżeli nie byłeś jeszcze na moim blogu, zrób to teraz. Serdecznie zapraszam Cię do jego odwiedzenia.